Witam serdecznie w kolejnym odcinku przedstawiającym moca z uniwersum Star Wars, choć tym razem umieszczonego w czasach Starej Republiki. Dlaczego akurat ten okres Star Wars? Otóż niedawno udało mi się kupić kilka minifigurek właśnie ze Starej Republiki, więc postanowiłem skonstruować jeszcze kilka customów oraz dorobić jakąś scenerię. Obejrzałem kolejny raz wszystkie cinematyki Star Wars The Old Republic i postanowiłem zbudować kawałek wnętrza jakiejś stacji oraz ukazać w nim wtargnięcie Sithów. Design tego moca był inspirowany wyglądem stacji z jednego cinematika, choć w zamyśle nie jest to ta sama stacja. Na mocu umieściłem Sith Trooperów, dwóch wymyślonych przeze mnie Sithów, martwych żołnierzy Republiki oraz Jedi z rasy Twi'lek. Być może wyjdzie z tego jakaś miniseria, gdzie będę przedstawiał postępy Sithów z tej konstrukcji, ale to jeszcze się zobaczy. No dobrze, to chyba tyle w tym odcinku. Dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego dnia. Na razie.